Ciao! Dziś mam dla Ciebie coś wyjątkowego. To 30 podstawowych zwrotów, które pozwolą Ci wchodzić w pierwsze interakcje z Włochami. A to takie ważne, by mówić od samego początku. Nie zostawiaj sobie tej radości na później, nawet jeśli na początku miałyby to być pojedyncze słowa. Dziś Ci w tym pomogę. Oto 30 podstawowych zwrotów. Pierwsze wyrażenie to po prostu ciao, czyli cześć. Drugie buongiorno, dzień dobry. Trzecie buonasera, dobry wieczór. Pamiętaj, że buonasera we Włoszech jest stosowane wcześniej niż w Polsce. My raczej czekamy na wieczór, natomiast we Włoszech możesz to pozdrowienie usłyszeć już po 12, 13 w niektórych regionach. Więc zapamiętaj, że buonasera jest używane przez Włochów wcześniej niż nasze polskie dobry wieczór. Czwarte wyrażenie to mi chiamo, czyli nazywam się. Później wstawiasz swoje imię. Piąte to piacere, czyli miło mi. Bardzo przydatne, jeśli właśnie kogoś poznaliśmy. Szóste, sono polacco, sono polacca. Jestem Polakiem, jestem Polką. Siódme to scusi, formalne, bądź scusa, nieformalne. To po polsku przepraszam. Ósme, prego, czyli proszę. Usłyszysz je, gdy ktoś ci coś podaje lub gdy nadeszła twoja kolej, gdy stoisz w kolejce, by coś zamówić. Dziewiąte wyrażenie to per favore, czyli poproszę. Dziesiąte grazie mille, czyli bardzo dziękuję. Możesz też oczywiście powiedzieć samo grazie, czyli dziękuję. 11. Non c'è di che, nie ma za co. 12. Buona giornata, miłego dnia. 13. Buona serata, czyli miłego wieczoru. 14. Również bardzo przydatne, szczególnie jeśli ktoś nam na przykład życzył tego miłego wieczoru. Możemy powiedzieć altrettanto, czyli nawzajem. 15. To całe zdanie. Può ripetere per favore? Czy może pan, pani powtórzyć? I w wersji nieformalnej na ty puoi ripetere per favore? Czy możesz powtórzyć? Możesz dodać też più lentamente, czyli wolniej.
16 to grazie per l'aiuto, dziękuję za pomoc. 17 to in bocca al lupo, czyli powodzenia. Powodzenia po włosku to dosłownie w paszczę wilka. Dlatego na in bocca al lupo raczej nie odpowiadamy grazie, ale crepi, czyli zdychaj. Mówimy zdychaj temu wilkowi. In bocca al lupo, crepi il lupo. Jeśli nie chcesz uśmiercać wilka, możesz powiedzieć viva il lupo, czyli niech żyje wilk. 18 to non capisco, nie rozumiem. 19. Mi sono perso, mi sono persa. Zgubiłem się, zgubiłam się. 20. To idealne w tej sytuacji pytanie mi può aiutare, czy może mi pan, pani pomóc, lub w wersji nieformalnej, czyli na ty, mi puoi aiutare, czy możesz mi pomóc. 21. To pytanie parli inglese, czy mówisz po angielsku? Gdy nasza znajomość włoskiego nie jest jeszcze wystarczająca, by załatwić ważną sprawę, możemy oczywiście przejść na angielski i zapytać kogoś parli inglese, czy mówisz po angielsku, lub formalnie parla inglese, czy mówi pan, pani po angielsku. Natomiast ja zawsze będę Cię zachęcała do tego, żeby starać się mówić po włosku. Oczywiście na początku nie zawsze to jest możliwe, gdy chcemy załatwić coś ważnego, ale może się tak zdarzyć i będzie się zdarzało, że w niektórych małych miasteczkach, albo nawet tych dużych, nikt po angielsku mówić nie będzie i będziemy musieli sobie dać radę po włosku. Niemniej jednak takie pytanie może się okazać przydatne. 22. Scusi, dov'è il bagno? Przepraszam, gdzie jest łazienka? 23. Dove si trova? Gdzie się znajduje? I później możesz dodać na przykład la farmacia, apteka. 24. Cosa significa? Co znaczy? I później dodajesz słówko, o którego znaczenie chcesz zapytać. 25. Come si dice in italiano? Jak się mówi po włosku? To też może okazać się przydatne. 26. Możesz się też pochwalić. Studio l'italiano. Uczę się włoskiego. Możesz dodać studio l'italiano da na przykład due mesi. Uczę się włoskiego od 2 miesięcy.
27. Non c'è problema, nie ma problemu. 28. Mi dispiace, przykro mi. 29. A presto, do później, do zobaczenia wkrótce. I 30. Arrivederci, czyli do widzenia. To właśnie te zwroty ułatwią Ci codzienną komunikację. Incrocio le dita per te. Trzymam za Ciebie kciuki. A jeśli chcesz się uczyć z gotowym planem nauki, to mam coś dla Ciebie. To mój wideokurs Włoski Start. Czekają tam na Ciebie krótkie lekcje, masa ciekawych ćwiczeń i gier. Dzięki za wspólną naukę. Alla prossima!